Wchodzimy i po cichutku ustawiamy się w kolejkę. Panią, proszę panią, a Karolinka mi się wepchnęła w kolejkę. Nieprawda, ona mnie przepuściła. To popuściła się, znaczy przepuściła się czy nie? Nie przepuściłam. Proszę, Karolinka, na koniec kolejki. No ale proszę panią. Dzień dobry, poproszę cheeseburgera, frytki, McFlurry, wrapa, hamburgera i nuggetsiki. Siki to ci daje mama do picia.
To będzie 56,20.
Proszę.
Ale to jest tylko 20 zł, to jest za mało.
To niech pan zapisze na kreskę. Moja mama zawsze tak robi w sklepie na osiedlu.
Tak nie można.
To zaraz ta stara pinda za mnie zapłaci. Proszę panią! Halo klasa, każdy już odebrał zamówienie, to siadamy grzecznie i jemy. Proszę panią, a Kacper mi ukradł frytki. Oddaj mu fryteczki. Ale ja już je zjadłem. To niech je wyzyga. Takich już nie zjesz, kochanie, wiesz? Czemu ty płaczesz? <laughs> Beksa. Bo mi zjadł frytki. <laughs> Cheeseburgera też mu zeżarłem. Kacper do kąta.